Dzisiaj otwieramy mini Tina Paldean Fates. Jak wiecie, dzisiaj premiera. Tin został zakupiony w Paladynacie Praga, bardzo dobrze zaopatrzonym sklepie. Polecam Dworzec Wileński. No i zaczynamy otwieranie. Przygotowane już wcześniej nożyczki do tej oto folii. O, nieźle zapakowane. Na puszce widać Shiny Flamingo. Z tyłu tutaj jest taki napis. Jeżeli to można odkręcimy, to jeszcze taka ciekawostka, ukaże nam się grafika, którą stworzył wszystkie karty. Jak widać, 5 jest, 5 różnych. Otwieramy. O! Dobra, to jest karta Flamingo. O, z tyłu. To jest naklejka. Też taka ładna. Tutaj na tyle nie ma. Zamiast ona jest monetki. No i tak, mamy dwa boosterki. Pikachu, no i piękny Dondozo z Tatsugiri w środku. To dzisiaj zaczynamy od Pikacza. No i takimi kartami, które najbardziej chciałbym trafić. No to jest wiadomo, Shiny Pikachu, Mew V, Mew, nie V, przyzwyczaiłem się do Sword i Shielda, Mew X, Altar. Tak, no ładny bardzo, fajnie. O, dobra. Pierwszą kartą jest Dedenne, Nemona, Natu, Rare Candy, Dunsparce, Maushold. Teraz będzie Reverse. Nie ma Shiniaka, nie ma Alt. Ale jest Charizard EX! Dobra! Bardzo grywalny, bardzo grywalny i bardzo piękny. Lecisz do koszulki od razu, proszę. O, z Eevee VMAX, ZTBK widzianego w tyle. Dobra. No i dobra, odkładamy cię tutaj. Mam nadzieję, że cię widać. Dobra. Piękny Charizardzik. I otwieramy teraz z Dondozo. Dondozo to jest ciekawy Pokémon. Można tak ująć. Jakby oni kooperują z Tatsugiri. Jeżeli dobrze wymawiam. Nawet karty mają... O Jezus, trochę pogniotłem. Nawet karty mają taką, o, Cottonee, Lapras, Mime Junior, Maschiff, Kirlia. Teraz powinien być... Teraz nie ma Shiniaka. Nie ma tego. I jest Armarouge. Dobra, i tak holo. Ładny. Tutaj jest mały bulk kart. No i trzeba przyznać, piękny Charizard EX. O. Dobra. I teraz go odkładam. No to cześć.